Dzień dobry, witam Was serdecznie. Korzystając z okazji, że mogę się z Wami spotkać, chciałabym opowiedzieć o bardzo ważnym produkcie dla każdego hodowcy, a mianowicie o solach do kąpieli. Jak wiadomo, sole do kąpieli są bardzo potrzebne każdemu gołębiowi. Pomagają dbać o zdrowie, o czystość piór, likwidują pasożyty, przyczyniają się do tworzenia mocnych i zdrowych piór, a jak wiemy, mamy teraz okres pierzenia. Na potrzeby naszego spotkania chciałabym zaprezentować Wam cztery produkty, które są dostępne w naszym sklepie, a które uważam, że są bardzo ciekawe. Pierwszym produktem jest sulwet eukaliptusowa z Centrum Zdrowia Gołębi. Eukaliptus działa przeciwgrzybiczo i przeciwpasożytniczo. Działa na drogi oddechowe, jest, ma działania relaksacyjne, uspokajające. Podobnym preparatem jest preparat do, do kąpieli dla gołębi z Volantora. Dzięki zawartości mięty pieprzowej mm, przyspiesza gojenie ran. A teraz taka klasyka, sól z firmy Paloma. Składniki w niej zawarte pielęgnują skórę, pielęgnują pióra. I kolejny klasyk, sól z firmy, z firmy Romfried. Jest to jedna, powiedziałabym nawet z najlepszych soli, które mamy w naszym sklepie, ponieważ zawiera dwa składniki, które są bardzo ważne w zwalczaniu pasożytów, piórojadów, pcheł, czyli permetrynę i cypermetrynę. A warto dodać, że jest to jedna z nielicznych soli, które ma w swoim składzie te dwa składniki równocześnie. Korzystając z okazji, że się widzimy, mam dla Was małą promocję. Do każdego zamówienia złożonego w weekend dwunastego trzynastego października dorzucimy sto mililitrów Multistaru z firmy Columbex. Jest to preparat witaminowy, który dostarcza witamin, aminokwasów. Świetnie sprawdza się w tym okresie pierzenia, dlatego chciałabym, żebyście to przetestowali. Zapraszam do składania zamówień przez naszą stronę internetową w w w kropka koźlik gołębie kropka p l. Zapraszam do składania zamówień telefonicznie, a także zapraszam stacjonarnie na Grudzicką pięćdziesiąt pięć w Opolu. Dobry lot!